Yeah, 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 yeah.
Hej ha, hej ha, śniadanie by się zjadło.
A, ha, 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 ha. Cześć, zajączku!
O, cześć Sisi.
Jak się czujesz?
A, w porządku. Ej, zobacz, są już dzieci. Przywitajmy się z nimi. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, dzieci! A tak właściwie, to gdzie ty idziesz, Freddy?
No jak to gdzie? Nazbierałem jajek po drodze i kicam do swojej norki, żeby je zjeść.
Ale zajączku! Niebawem będą święta wielkanocne i musimy zrobić pisanki.
Ale co to są pisanki?
Nie wiesz, co to są pisanki? W takim razie już ci mówię. Określenie pisanki pochodzi od specjalnej techniki dekorowania jajek. Metoda ta polega na tym, że na czystej i odtłuszczonej skorupce pisze się wzór, używając specjalnego pisaka i gorącego, roztopionego wosku. Potem jaja zanurza się w ciepłym barwniku. Miejsca pod woskiem zostają nieufarbowane. W ten sposób powstają jasne wzorki na jednolitym, ciemniejszym tle.
Ej, ale ja, ja chciałem zjeść sobie jajecznicę ze szczypiorkiem, albo ogromnego omleta, albo jajko sadzone. A w ogóle to ta cała pisanka to mi się nie podoba. Po co to wszystko?
Posłuchaj! W świętach wielkanocnych jajko jest symbolem życia. Stąd przy wielkanocnym stole dzielimy się jajeczkiem podczas śniadania oraz jemy z nim potrawy. A także malujemy pisanki wielkanocne, które święcimy w wielkanocnym wiklinowym koszyczku.
To ja chcę mieć najładniejszy koszyczek wielkanocny, a w nim kolorowe i ozdobione pisanki. Ale jak to zrobić, Sisi? Jak ozdobić pisanki?
Są różne metody, jak wspomniałam wcześniej. Zobacz sam.
Dziękuję, Sisi. Jesteś naprawdę bardzo mądra. A może dzieci będą miały ochotę wykonać takie same pisanki?
Świetny pomysł! Zachęcamy Was, drogie dzieci, do wykonania pisanek wielkanocnych. Możecie je wykonać metodą, która najbardziej Wam się spodobała.
Tak jak ostatnio, będziemy czekać na zdjęcia waszych prac.
A może teraz, zajączku, pobawimy się w zabawę ruchową?
<gasps> Oczywiście! Uwielbiam takie zabawy.
A zatem ja włączam głośno muzykę. W tym czasie dzieci chodzą w kółeczku. Jak zajączek ściszy muzykę, dzieci wykonują polecone przez niego zadania. Wszystko jasne? A zatem zaczynamy!
Smerfusie pod wiatr. Już ocean woła.
Uwaga! Musicie stać na jednej nodze jak bocian.
Hej, żagle na maszt. Fale niosą nas, fale niosą nas. Smerfy płyną zwiedzać świat, smerfy płyną zwiedzać świat. Białe żagle dmucha wiatr, białe żagle dmucha wiatr. Smerfy płyną zwiedzać świat, smerfy płyną zwiedzać świat. Trzymaj ster, trzymaj.
Uwaga! Musicie skradać się jak lis.
Linę złap za dwóch, linę złap za dwóch. I statek buja się wśród fal jak na huśtawce.
Hej ho, dalej smerfy, co za sztorm, pokonamy razem go. Di-da-do, di-da-do, di-da, di-da, di-da-do. Hej, osiłku,
Uwaga! Musicie zwinąć się w kłębek jak jeż.
co tam sztorm i wiatr? Smerfy płyną zwiedzać świat. Płyń razem z nami i śpiewaj tak.
Uwaga! Musicie pełzać jak wąż.
Białe żagle dmucha wiatr. Smerfy płyną zwiedzać świat. Smerfy płyną zwiedzać świat. Trzymaj ster, trzymaj ster. Burza kończy się, burza kończy się. Właź na masz, właź na masz. Razem z nami walcz, razem z nami walcz. I statek
Uwaga! Musicie wyciągać się jak żyrafa.
Hej ho, dalej smerfy pokład myć, statek musi dzisiaj śnić. Di-da-do, di-da-do, di-da, di-da, di-da-do. Hej, osiłku, właź na masz, smerfy płyną zwiedzać świat. Di-da-do, di-da-do, di-da, di-da, di-da-do. Da-da-da, di-da-do. Co tam sztorm i
Uwaga, ostatnie! Musicie kicać jak zajączek.
fale niosą nas, fale niosą nas. Smerfy płyną zwiedzać świat, smerfy płyną zwiedzać świat. Białe żagle dmucha wiatr, białe żagle dmucha wiatr. Smerfy płyną zwiedzać świat, smerfy płyną.
Dziękujemy za świetną zabawę!
Było naprawdę bardzo fajnie. Może jakoś kiedyś to powtórzymy.
A w tym tygodniu polecamy
Malowanie pisanek wielkanocnych.
układanie książek i zabawek w swoim pokoju.
Sprzątanie w domu.
Pomoc mamie przy przygotowaniu świątecznych potraw
Pomoc tacie w porządkowaniu w ogródku.
oraz dbanie o dobry nastrój podczas świąt.
A w poniedziałek wielkanocny śmigus dyngus. Życzymy
Zdrowych, wesołych świąt!
wesołych świąt. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!